Siemka, jestem ubantV, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dobra, nagrywa się głos, bo przed chwilą już to jest już moje piąte, dosłownie piąte podejście do tego filmu. Za pierwszym razem miałem rekord 3000, wiem, że to jest mało, ale w ogóle w tych wszystkich filmach maksymalnie zdobyłem 3000 masy, ale albo mi się głos nie nagrał, albo w ogóle coś zwaliłem. No i teraz mam nadzieję, że to już jest ostatnie podejście, bo jak nie, to ja naprawdę się tak już wkurzam. Serio. No i co do samej gry, to jak widzicie, takie, co przed chwilą zjadłem, dwa takie małe latające, ojeju, ale jak mi się teraz rozwalił, nie, to ja bym normalnie, o właśnie to, co teraz zdobyłem, to polecam, polecam, no bo zdobyła się na to całkiem dużo punktów, jak widzicie, się szybko rozwinąłem. O, tutaj nie będę jakiś bardzo chciwy, wezmę sobie trochę tej masy. O, nice. Tutaj na początku jest spoko. Dobra, jedziemy. No i na luzie, na początku. Kurde, ale mam farta w tym odcinku. W żadnym jeszcze nie miałem takiego farta. To i od razu pobiłem swój rekord co do wszystkich. Znaczy nie mój rekord ogólnie, bo mój rekord to 8,5 tysiąca, ale rekord z odcinków wszystkich, tych czterech, które, czy nie, tych pięciu, bo w tej chwili jest piąty już, które nagrałem. No i mam nadzieję, że no chociaż teraz, jak ostatnio mówiłem w ostatnim tym, no trzecim podejściem, miałem tam 1500 tysiąca. No i mówiłem, że mam mega farta, no i się rozwaliłem na jakimś najmniejszym, najgłupszym no, graczu. No i nie mówię, że jestem jakimś mega graczem w ogóle w to. Jestem ogólnie taki średni, ale strasznie mnie wciągnęła ta gra. Strasznie ten, no, wciągające jest. W ogóle polecam używać tych dopalaczy, czy jak to się tam nazywa. Uff, nie, no teraz właśnie o takiego gościa się rozwaliłem. No może trochę słabszego. No bo ten akurat chyba był spoko. Dobra, mamy 4100 i teraz sobie pójdę, też nie, bo tam będzie strasznie dużo innych osobników i no. O, tutaj się gościu Uderzył z kimś. O, ale by ten zielony. Kurde. Nieźle. Dobra. No fajnie, spoko było się dostać do top 10, chociaż mi się wydaje, że ja jestem trochę za słaby na to. Jak mówiłem, 8,5 tysiąca miałem najwięcej. Ale kurde, muszę coś zacząć robić, bo ja w tej chwili nic nie robię, a później się wkurzam, że tak mało zdobyłem. Weźmy sobie tego... O kurde, nie, teraz, na serio. Właśnie przez takie się rozwalałem, przez to, że się rozgadałem, coś tam myślałem, no i po prostu tak się kończyły te wszystkie odcinki, bo się wkurzałem normalnie. Serio, nie polecam. O, tam się gość rozwalił, nie będę jechał za bardzo do jego masy. To tutaj sobie weźmiemy gościa. Chociaż nie. Nie, nie, nie. O, dobrze. Dobrze, o, to było dobre. Dobra. O, tutaj. To może ja stąd pójdę, bo jeszcze się rozwalę tutaj, bo już... Nie, wkurzające jest takie coś. Serio, dobra, polecimy sobie gdzieś tutaj. W ogóle, bo nie dokończyłem wcześniej, polecam używać tego przyspieszenia, bo to naprawdę strasznie w ogóle nic nie zabiera, a niektórzy, tak jak ja na początku, jak to zaczynałem grać, nie używałem, bo myślałem, że to strasznie dużo zabiera, a jednak nie, to zabiera naprawdę mało. A już, o, zaraz, kurde, nie, nie gadaj, że ja dobiję do swojego rekordu albo nawet go pobiję. Mam nadzieję, że tym razem się nagra. No a jeśli się głos nie nagra, no to po prostu jakąś muzykę wstawię, bo całkiem spoko mi tu poszło. Nie chcę tak tego po prostu zostawić. Dobra, no to kurde. Co? Nie! Nie. Dobra, ale jest mój rekord 8800. No i zagram sobie jeszcze jakąś jedną rundę. Kurde, szkoda. Naprawdę myślałem, że dojdę jakoś do topki, ale jednak nie. Jednak się rozwaliłem jak zwykle. Ha! O nie, dobra, dobra, to jeszcze to powtórzę, bo... No, Bas, znaczy się bas. Dobra, teraz jest moc. Teraz ja czuję tą moc, teraz ich rozwalę wszystkich. Nie mają ze mną w tej chwili szans. O, tak. Widzisz, o, nie. <laughs> Dobra, może bez tego XD, bo to może nieszczęście przynosić. Jeszcze raz sobie, o, tutaj widziałem. Okej, jak na sam początek. Całkiem spoko. Dobra, to jest niezłe zamieszanie, sorry, że nic nie mówiłem, musiałem się skupić, żeby znowu jakieś gleby nie zaliczyć. Nie mówcie mi, napiszcie, z jakich gier takich przeglądarkowych chcielibyście jakąś serię może. A może nie serię, ale taki... No ogólnie jaką serię byście chcieli na tym kanale. Muszę się przyznać, że zupełnie nie mam pomysłu żadnych. O, tutaj sobie weźmiemy kolejnego gostka. Dobra, 3,5 tysiąca prawie. Dobra, ja będę <laughs> używał na tego zielonego, bo już kilka razy naprawdę są straszne takie denerwujące gostki. Tym bardziej z tym zielonym skinem, na serio. Ja nie znoszę tych z zielonym skinem ogólnie. Z tych właśnie, z tym okiem. No i widzicie kolejny, kurde. Ja od niego ucieknę, bo ja się na serio go boję. O nie. Aha, dobra. No to dzięki, mam nadzieję, że wam się podobało tyle z tego odcinka. No całkiem spoko poszedł, chociaż mogło być lepiej. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję jakąś. No i dzięki, cześć.